Polski sukces na światową skalę. Mierzymy wysoko, sięgamy po wygraną. Grupa Azoty.
Olek, zadowolony z dzisiejszego startu?
No, tak, zadowolony. Ogólnie jestem z dnia zadowolony, bo skoczyłem ponad 200 i miejsce w pierwszej dwudziestce, więc jest okej.
Nie dało się polatać tutaj dalej dzisiaj przy tych warunkach?
No właśnie bardzo ciężko było, bo jury ustawiło bardzo niski rozbieg, te prędkości były bardzo małe. Jak ktoś tam nie miał powietrza tak na tej za bulą, tak od razu za bulą, to było bardzo ciężko przenieść tego kanta, że tak powiem. I można było łatwo klepnąć bulkę, co również dobrzy zawodnicy to pokazywali, że nie jest łatwo dzisiaj.
A te swoje skoki oceniasz jako już lepsze niż te wczorajsze?
Tak, oceniam jako dobre. Skoki były bardzo fajne i była od razu przyjemność z lotu. Po prostu nic nie kombinować i iść jednym tą samą drogą, będzie dobrze.
Chyba trochę też miałeś pecha do warunków, szczególnie teraz w finale.
No niestety, no właśnie w finałowej serii nie miałem takiego powietrza, jakby tak jeden numer później to już by tam było, bo po prawdzie miałem minus 7 tylko, a później już tam mieli po minus 15, więc no nie było łatwo odlecieć. Sam jak właśnie wyszedłem z progu, czułem, o kurczę, nie ma tego powietrza, ale cały czas wierzyłem, że przyjdzie, no ale przyszło, no, niestety trochę za późno.
A powiedz mi, który z tych skoków rekordowych najbardziej ci się podobał, z tych ponad 250?
No chyba jednak ten pierwszy 250, bo to było takie boom i taki szok, pobity rekord świata, ale nie powiem, że skok Wasiliewa również mi się bardzo, znaczy nie widziałem go tylko w telewizji niestety, ale <laughs> był bardzo daleki. No i szczerze mówiąc, jeżeli byłby to jakiś inny zawodnik, to skok jest do ustania, więc 255 można, da się.
Jakie plany przed Mistrzostwami Świata?
A szybka regeneracja, jeden trening i jedziemy dalej.
I nastrój pozytywny.
Jeszcze raz jakbyś...
Nastrój pozytywny.
A tak, nastrój bardzo pozytywny i jest okej, wszystko.
To dzięki, życzę powodzenia na Mistrzostwach Świata.
Nie dziękuję.